Halo?
Yy, halo, ja właśnie widziałem ogłoszenie na O L X-ie i czy jest ono jeszcze aktualne?
Jakie ogłoszenie?
Yy, dotyczące sukienki. Takiej. Koszulka, yy, to dokładnie jakoś się nazywa, nie wiem. To nie wie pani, co wystawia na O L X-ie, bo pani telefon był podany.
No wie pan, ja mam bardzo dużo ogłoszeń na O L X-ie.
A, a jakie pani ma ogłoszenia?
No to proszę sobie zajrzeć.
No to ja właśnie zaglądam, bo pani nie wie, o co mi chodzi.
Wie pan, jak mam czterdzieści parę ogłoszeń, to nie wiem akurat, o które ogłoszono, ogłoszenie panu.
Taką beżową koszulkę.
No słucham, o co chodzi.
No to jest jeszcze aktualna, czy nie jest? Bo ja nie wiem.
Jeżeli jest ogłoszenie, to znaczy jest aktualne.
O, skąd ta dedukcja? A ja mam pytanie ogólnie. Była ona noszona, czy dlaczego jest wystawiana na sprzedaż?
Jest napisane, czy była używana, czy nowa.
Nie, nie było. Znaczy jest niby nieużywaną, ale dlaczego jest wystawiana na sprzedaż, to nie ma.
A jakie to ma znaczenie? Albo jest pan zainteresowany zakupem nowej rzeczy, albo nie.
Tak, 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 bo ja jestem ciekawy, ponieważ jeżeli ona była nieużywana, to dlaczego jest na O L X-ie? Po co w ogóle ze sklepu była wzięta?
Niesamowite. No. <laughs> Nie wiem, co można odpowiedzieć na to pytanie. Bardzo trudne pytanie pan zadaje.
No po, po co pani kupuje coś, czego nie nosi na przykład? Nie wiem, pani chce być gwiazdą O L X-a? Wystawiać milion ogłoszeń?
Chyba to sam się pan błaźni, naprawdę.
Nie, ja się właśnie, to pani kupuje jakieś ciuszki, nie nosi ich, wystawia na O L X, a potem mówi, że ma pięćdziesiąt ogłoszeń.
A pan ma problem. Ale na razie to pan ma problem, ja nie mam z tym problemu.
Nie, ja się tylko ciekawię, bo ja właśnie chcę sobie to zakupić od pani, tylko pani mi nie chce powiedzieć.
<laughs> O drugiej w nocy pan też telefony.
No, słucham?
O drugiej w nocy pan wydzwania do kogoś, że chce pan coś kupić. No to nie jest sklep całodobowy.
No bo chcę. Niby nie jest całodobowo. A, jak, a dlaczego nie jest w sumie? Godzinę temu ogłoszenie zostało wystawione.
Boże, skąd ci się ro-, gdzie ci, ci, ci ludzie się rodzą?
Ile pan ma lat, przepraszam?
Yy, dwadzieścia jeden. A pani?
No właśnie słychać.
A pani ile ma lat?
Zależy, która pani.
No, obie, obie panie mi się mogą przedstawić.
Przepraszam, ale ochrona danych osobowych.
A ja, czyli ja mogłem przedstawić się, a pani nie wiem, nie może powiedzieć wieku.
A gdzie się pan przedstawił? Nie słyszałam.
No w sensie ile mam lat powiedziałam. A mogę się przedstawić. Adam Podsiadło, to ja. Witam.
Jakiś Michał Mamie.
No to kolej pani.
To są takie telefony z O L X-a.
Kto, ale pani jest nieuczciwa, widzę tutaj. Oszukała mnie pani.
Wiesz. Chyba się popłaczę, o Boże.
Aha, okej, ja zgłaszam panią na O L X-ie, bo pani sprzedaje fake rzeczy tak zwane. Pani oficjalnie banicję dostaje na O-, O L X.
Mm.
Jest pani z siebie dumna?
No niesamowicie.
Oszukuje pani ludzi. I widzimy się w sądzie, że tak powiem.
Mm.
O, widzę, pani się podnieciła na ten temat. Lubi pani po sądach się ciągać. Yy, dlaczego pani mnie wyśmiewa? Nie życzę sobie, żeby się pani śmiała ze mnie.
To proszę się rozłączyć.
A ja bym powiedział pani, że chcę, aby pani usunęła te wszystkie fake ogłoszenia, zanim będzie za późno i policja będzie miała dowody.
Ale pan mi grozi. A to jest też karalne.
Nie. Nie. Że zgłoszę na policję? To pani chce mnie zgłosić na policję za to, że ja chcę panią zgłosić na policję?
Jak pan lubi takie zabawy, no to...
No to pani jakoś się jakoś tak podnieciła po głosie, widzę.
No. A skąd pan nie wie, że ja nie jestem z policji?
No i co z tego? A to już policjant nie musi przestrzegać przepisów?
Na pewno może wystawiać bluzki na O L X.
A, czyli policjant może fake bluzki sprzedawać i oszukiwać ludzi na dwadzieścia pięć polskich złotych.
Pan to... No niesamowite.
O, niesamowite.
Przestępstwo naprawdę karalne.
A, czyli pani uważa, że jeżeli dwadzieścia pięć złotych to jest mało, to może pani oszukiwać ludzi, tak?
<laughs> Nie wiem skąd u pana takie przypuszczenie, no ale niech pan nadal żyje w swoim świecie. Dobrze, dobranoc panu życzę. Wszystkiego dobrego.
No, niech pani myśli o mnie, bo tylko tyle pani zostało w życiu. No. Halo? Halo?
Halo?
Halo? Czy dodzwoniłem się do ojca Olka?
Y, tak, do Olka. A z kim rozmawiam?
Pse- pseudonim Kula?
Y, przepraszam chwilę.
Halo?
Halo?
Halo? Yy, bo Olek, czy ja pytam właśnie, bo ja dostałem ten telefon?
Halo?
Znaczy dostałem, no sobie wziąłem. I on pseudonim Kula ma. Pan wie o tym, czy pan nie wie o tym, że ma pseudonim Kula? Tak się wszędzie podpisuje.
Halo, dzień dobry.
Halo, halo.
Tak, słucham, dzień dobry. A skąd ma pan ten telefon? Numer telefonu.
Ale słyszał pan, ale słyszał pan, co ja przed chwilą powiedziałem, czy nie?
Nie, pan przed chwilą z synem rozmawiał, ja teraz jestem właścicielem tego numeru telefonu i słucham, o co chodzi tu.
A, a to, ale to z Olkiem? Z Olkiem gadam, czy z kim?
O, za z tatą.
A przed chwilą z Olkiem gadałem.
Tak. A kto mówi?
Pseudonim Kula.
A kto mówi?
Yy, Krzysztof Podsiadło. Mówi panu to coś?
Chyba żartujesz.
Ha, halo.
Nie. Nie. Nie mówi.
A wie pan, dlaczego panu to nic nie mówi?
Nie.
Ponieważ pan mnie nie zna. Ja bym chciał donieść yy, na pana syna. Ja może na co dzień nie jestem donosicielem, ale tak się zdarzyło, że dzisiaj nachmieliłem się lekko i uznałem, że za konfidencję.
No słucham.
Wie pan, kim jest pana syn?
Aha.
Poza tym, że ma pseudonim Kula?
Tak? Tak?
Ja o nim dużo wiem. On od niedawna chodzi na siłownię i mam dostęp do jego kompa. Wie pan, co to jest komp?
Weź, poczekaj, poczekaj, bo on jest śmieszny, kurwa.
O, śmieszny! Będzie mnie wyzywać! Panie, ja dla pan... Ja z, z miłym słowem, żeby pan wiedział, o co chodzi, pan jeszcze nawet nie wie, co ja chcę przy...
Słuchaj, słuchaj kolego, nie rób ze mnie barana, bo mój syn nie chodzi na siłownię. Nie rób do barana, weź się pierdoli ten łeb i spierdalaj, bo jak cię znajdę, to dojadę. Spierdalaj.
Nie! O nie! Panie! O nie, ja tam dzwonię. Nie. Halo. Nie, ja tam dzwonię. Nie będzie mnie tutaj... Dawaj ten telefon od nowa. Nie, ja tam... No kuźwa. Czekaj, to ostatnie połączenia. Stiltował mnie zboczeniec. Nie. Dzwonię tam. No ale nie chodzi na siłę. O kurze, ze swojego telefonu zadzwonił jeszcze przez przypadek. Ja tam dzwonię, nie będzie mnie wyzywać. Jakiś pasieka jebany. Nie. Stiltował mnie lekko. Już lekko. A co ty te komentarze usunąłeś?
No mów jeszcze raz, jak masz szybko mów, to szybko mów, bo nie mam czasu.
Nie! Ma pan znaleźć czas, bo właśnie pan powiedział, że mnie dojedzie, a ja jestem policjantem z zawodu, jestem policjantem!
Słuchaj, kolego.
Za opa, a nie, pan się nie odzywa, jak ja mówię, to pan słucha. Nauczmy się jednej zasady.
No szybko. No szybciej mów, bo nie mam czasu, kurwa.
Pan powiedział, nie, to pan mi da z Olkiem pogadać, jeżeli pan nie ma czasu.
Nie, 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 kolego, bo jak zaraz jak chcesz, jak pojadę, mogę jechać na policję, dzwonię twój numer i zobacz.
Ja jestem z policji, ja jestem z policji, F B I open up, jak to mówią. Człowieku, powiedziałeś, że mnie dojedziesz.
Tak, tak, tak. Ty, weź się do lekarza, kurwa, zapisz do psychiatry, a nie tu wyzwaniasz.
Powiedziałeś, że mnie dojedziesz, człowieku, w tym momencie spotykamy się w sądzie, ja cię pozywam o wyzywanie mnie.
Zrozumiałeś? Dobrze. Idź. Idź, nie ma problemu. Już poszłeś?
Ja nie, ja z miłym słowem, jak już to poszedłeś, chamie ze wsi jeden.
Dobra. A po co mi?
Ty chamie, malinowy nosie mały ty. Ja ze wsi jesteś, tak?
No.
Ja chciałem ci z miłym słowem, bo z miasta jestem.
A ty skąd? Z P G R u czy skąd jesteś?
Co?
Gówno, kurwa.
<laughs> No nie, no, no dzwonię tam znowu, irytuję, no.
Halo.
Halo, co to za pani? Pani mi da do telefonu tamtego chama jednego ze wsi, co przed chwilą ze mną gadał.
A kim mówię, przepraszam, kim ja mówię, bo nie wiem, o co chodzi.
Y, Krzysz, Krzysztof Poćwiałko.
No panie Podsiałko, słucham, o co chodzi.
Nie, ja już z tamtym panem zacząłem gadkę, że tak powiem. On mnie już tutaj...
Pierdolisz głupoty, albo mówisz jak człowiek, konkretnie.
A co pani do mnie tak krzyczy?
Bo pierdolisz głupoty, jakbyś Najarał czegoś.
Halo. Nie. Pan jest ze wsi i tu wyzywa, bo ja chciałem na początku z miłym słowem, a pani mąż...
Wyzwał pan mojego syna od konfidentów, także słucham, o co panu chodzi?
Nie, nie wyzywałem pana, nie wyzywałem pani syna od konfidentów, powiedziałem, że ja za konfidencję na pani syna, a nie, że pani syn jest... Ale ja tu się dowiaduję, ja tu widzę, że y, do życia dziennego wpływają nowe info, nowe info tu wpłynęło, newsy Boxdela. Pani da mi pogadać z tamtym panem.
Słuchaj, mówisz ze mną, to mów do mnie. Jak będziesz miał coś do mnie, ojciec Olka to jest jedna.
Ale ja nie mam ochoty, ale ja nie mam, ale ja nie mam przyjemności z kobietą.
Albo mówisz ze mną, albo zaraz zgłaszam.
Nie mam przyjemności, żeby do pani mówić, bo pani jest godna mojego błogosławionego słowa.
No to spierdalaj w walce.
O nie, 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 halo.
I co mały chuju, skończyłeś już?
<laughs> Nie, panie! Widzę, że pan żonki to nie umiał wychować. Ale ja za chwilę wychowam.
No? Ty, życie, słuchaj, słuchaj kolego, ja teraz wracam z Grudziądza, co pierwsze jadę na posterunek, zgłaszam, znajdę twój numer i ci do, zobaczysz wtedy, co będzie w domu.
Panie. Wie... Chłopie, to ty, nie, nie. To ty przeklinasz do mnie, wyzywasz mnie z żonką, a ja tylko chciałem powiedzieć dotyczącego Kuli, pseudonim Kuba, pew-, pewne info dla pana, żeby pan żył lepiej sobie na tej wsi, ciągnikiem lepiej jeździł, a pan mnie wyzywa i ciągle rzuca tą słuchawką.
To mów, to, to mów szybko, bo mówię, prowadzę, nie mam czasu.
Nie. Gdzie pan jedzie?
Ja z Grudziądza do domu jadę, a co chcesz?
A, i pan z żoną jedzie? Z żoną i synem?
Tak.
To pan mi da syna.
Nie, syna nie dam.
A dlaczego?
Słucham.
Pan jest zajęty, to pan patrzy tam, żeby wypadku nie było i syna mi pan da.
Dobra, mów.
Nie, ja chcę z synem. Już z panem nie mam przyjemności. Już pana nienawidzę jak psa.
To powiedz swój adres, to za będę wracał.
Jak chce pan ze mną, że tak powiem, że tak powiem, twarzą w twarz wyzywać, ja za chwilę mogę tam podjechać.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Tam.
Ale gdzie tam?
No tam. A pan gdzie?
To jest poważny człowiek.
Dobra, kolego, jak kończę, ja dzwonię na policję, wysyłam ten, y, ten y, telefon i cię kurwa zaraz namierzę, na razie.
Tak? Namierzą mnie?